Prawdziwi wojownicy potrafią trzymać wściekłość w sobie aż do idealnego momentu, żeby odpalić bombę, a kiedy jakiś idiota dalej prowokuje, uczy się tego w najgorszy sposób. Zobacz te chore akcje, w których kozacy zostali upokorzeni przez bestię sportu. Ten bezczelny fryzjer miał tupet wyzwać Seana O'Malley'a w oktagonie.
Yo, for someone that never wrestled before, how long would it take you to maybe tap out?
10 seconds. I probably grab your neck pretty quick. Like in this.
I think I would do 30 seconds.
No.
No?
No shot. 30? No.
Bro, I got that dog in me.
<laughs> Yeah, but we can't, I mean, we don't got oxygen in you. It don't matter what you got in you. Fall asleep.
I got oxygen.
God damn. What was that, 5? 6. Right. You guys want to sit sweet?
Take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase.
That was about 40.
Ej wojowniku, zanim obejrzysz dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie zaliczyć nokautu. Są ludzie, którzy nigdy się nie uczą. Wejść do gymu wojownika i myśleć, że to gra komputerowa? Tak właśnie zrobiła banda cwaniaków, wbijając na trening byłego szampiona KBMM i na siłę domagając się sparingu.
Efekt? Zmienili się w worki treningowe. I to nie koniec. Po dniach prowokacji na Twitterze wobec wojownika UFC dwóch internetowych kozaków wpadło do gymu. Jak jednego zmasakrowali, to drugi od razu dostał swoją lekcję.
Let's go, CJ! Oh, I don't know.
What? Yeah, keep working the body. All right, that's it. I got fucked up. I got my shit kicked out of me.
Jego zakrwawiona morda pokazała, że idioci zawsze obrywają, a ci małolaci, którzy chcieli poczuć kopa mistrza wagi półciężkiej, dowiedzieli się, że prawdziwy świat boli dużo bardziej niż świat klawiatury.
Ah, holy, what percent was it? What do you mean, huh? What the fuck was that?
10%, pô.
That was 10? You think I can do a little more?
Ok?
What percent was that?
10%, pô.
Yeah, no. I told you, bro, it's crazy. <laughs> Oh, God.
Tak samo jak gówniarz, który udawał twardziela i stanął naprzeciw czampiona gymu. Wyszedł stamtąd totalnie rozwalony.
Hey, I like yo though. You loading up on every. Weather that storm, young man. Weather that storm, young man. Weather that storm. Hey, yo.
Claressa Shields chciała tylko lekkiego treningu, dopóki nie trafiła na wariatkę, która non-stop groziła jej na Twitterze, że ją rozwali. Jak tylko założyły rękawice, zaczęła się bijatyka.
Babka prawie wyleciała na noszach, a jeszcze miała odwagę wrócić po kolejną jatkę. Ten kulturysta myślał, że mięśnie wystarczą do walki. Źle myślał i został workiem do bicia. Wszystko zaczęło się od twitterowego tchórza, który cały dzień napierdzielał byłego czempiona Sunny'ego Edwardsa, aż wpadł na genialny pomysł, żeby pojawić się w jego gymie. Myślał, że pokaże kozaka, a został ogólnokrajowym żartem.
I never wear boxing gloves. I know that I'm a strong man, and I think he is the coward.
Kretyn dalej gadał, ale gadka się skończyła. Przyszedł czas, żeby zamknąć mu gębę i pokazać, kto tu rządzi. I stary, to co się działo dalej, to była masakra. Typ zebrał tyle ciosów, że wyglądał, jakby miał zemdleć na stojąco. Tak samo jak pijany koleś z baru, który chciał udawać kozaka, ale trafił na byłego czempiona UFC Matta Serrę.
It's okay. Calm down. Calm down. Calm down. Calm down. Calm down. I'm gonna break you. I'm gonna fuck you up. It's okay.
Oh yeah, that's right.
Calm down, buddy. It's all right. It's okay.
Dude, relax.
It's okay. Calm down.
Relax.
You good, buddy? All right, I'm getting. I cracked the charge. Dude, I'm a chairman.
You gotta back up.
I'm a chairman right now.
Sit down. Sit down. Come on, sit down.
I'm not attacking nobody. I'm pressing charges right now.
I don't do it.
I jeszcze był pajac, który wlazł do gymu Muay Thai i myślał, że jest nowym Van Damme.
Miał szczęście, że wyszedł stamtąd oddychając. Na końcu życie liczy rachunek z odsetkami i ciosami. Ostatnia lekcja? Nigdy, przenigdy nie zadzieraj z prawdziwym wojownikiem, bo kiedy tracą cierpliwość, to leją aż miło. Podobała ci się ta epicka walka? To zwariujesz na punkcie dnia, w którym Jon Jones uśpił Lyoto Machidę w UFC. Ciekawy? To kliknij w filmik, który teraz rozwala na twoim ekranie i przeżyj tę legendarną walkę jeszcze raz.